W której będziecie mogły realizować zakupy na żywo. Także jeżeli jesteście tutaj ponownie dzisiaj ze mną, to dziękuję Wam i za wyrozumiałość i cierpliwość.
Okej, Facebook przyjechało. Klikałem.
Krótka prezentacja produktu, który mam na sobie, który wczoraj mogłyście zobaczyć na, wczor- na live'ie.
Działa. Facebook widoczny teraz. Idę do...
Jest, dobra.
Tak, idę do Instagram.
No i cóż, e, kochani, platforma ma umożliwić Wam zakupy przez internet, zakupy podczas transmisji na żywo. Dzisiaj taki krótki teścik. E, czy uda nam się połączyć, czy uda Wam się realizować zakupy.
Instagram się zaczęło. Face pokazuje. Wszystko działa.
Totalny spontan, także e, jeszcze raz Was bardzo proszę o wyrozumiałość.
Ale nie ma YouTube.
E, Nasz dzień dobry.
Już zaczęło. Też wszystko.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o możliwość zmiany ników tutaj do komentarzy, to w prawym, w prawym
Okej, super. No to zostawię jeszcze właśnie, jak coś się działo.
Dobra.
górnym rogu macie możliwość zmiany.
O, zobaczmy może jeszcze statystyki na żywo, jeżeli coś na żywo pokazywać w panelu.
Okej.
O, ktoś mnie nawet kocha. <laughs> Sama tego nie piszę do siebie, także...
Pokazuję ilość wiadomości i ile osób ogląda w tej chwili.
U mnie nie ma statystyki w ogóle.
Mm, tak, mi pokazuje ilości.
Bo pokazuje tak.
Taki teścik, także e, jeżeli chodzi o produkt prezentowany na mnie, ja mam dzisiaj na sobie bluzę, bluzę tunikę. Na poprzednim live'ie miałam e, tego samego typu, podobną e, tunikę. Tym razem bluza, bluza e, zapinana na suwak.
Będę przycisk radio.
No i słuchajcie, platforma ma umożliwić Wam, tak jak już wcześniej wspomniałam, zakupy na żywo.
Będziesz zejść na dół i będzie Assistant Mode.
E, także za chwilkę tutaj Wam się pojawi
Aha.
Tutaj. I tutaj będą statystyki na żywo.
e, ikonka produktu i będziecie mogły
Okej, teraz okej.
Analytics, no to poczekaj
automatycznie dodać to do swojego koszyka.
Super.
Produkty prezentowane zawsze na live'ach przez nas.
To możesz w prawym górnym rogu zobaczyć statystyki, na razie widzisz tylko ilość oglądających na pewno.
Mamy nadzieję, że ta platforma ułatwi Wam zakupy, realizację, ponieważ często pytają, pyta- y, zadajecie pytania, czy możecie od razu na żywo y, kupować.
Mhm, mhm.
O, już macie. Macie ikonkę z produktem. W lewym dolnym rogu. U mnie jest w lewym dolnym, dolnym rogu. A u Was? Jak to wygląda?
Słucham?
Jest ta ikonka zakupowa?
Jakie ko- zakupowe?
Do produktu. Jest. Także klikając w tą ikonkę...
Tak.
Oj, wycisz to, Umit.
Zamykamy.
<laughs> Klikając w tą ikonkę możecie już dodać, e, tak, w prawym, w prawym dolnym rogu. Możecie dodać do koszyka. No i zrealizować oczywiście e, proces zakupowy, wpisując w pole kod rabatowy
Właśnie co ciekawe, Umit, patrz teraz na Google Analytics, to musimy też sobie to spokojnie spokojnie przegadać, E, te wszystkie eventy się dzieją teraz właśnie tutaj z właśnie z wideo.
E, zima. Może troszkę ciszej, bo mi to przeszkadza. E, tak, tutaj e, mamy też na łączach e, naszą obsługę klienta. Ola, e, Ola tutaj e, odpowiada na Wasze pytania na bieżąco. Ja staram się czytać. E, pytacie o inne kolory. Niestety teraz jest tylko czarny dostępny, ale być może pojawią się w najnowszej kolekcji e, kolejne kolorki. Także zaglądajcie i śledźcie uważnie naszą kolekcję. E, już w tym tygo- w przyszłym tygodniu na pewno jakieś nowości zawitają do, naszej, do naszego sklepu. Będą to już stylizacje walentynkowe, ponieważ walentynki tuż, tuż, także zachęcam Was do zakupu czerwonych sukienek, piękne propozycje, które sprawdzą się również na karnawał. Kochani, z kodem ZIMA trzydzieści procent rabatu również na ofertę wyprzedaży, czyli na cały asortyment. Dosłownie wszystko, rabat jest naliczony automatycznie w koszyku po wpisaniu kodu rabatowego. Działa? Działa! Udało się. E, dobra, kochani, testy mamy za sobą. Jeżeli tu są z nami jacyś użytkownicy Instagrama bądź Facebooka, to bardzo proszę o choć jeden komentarz, e, że widzicie nas, że nas słyszycie. Właściwie mnie. Dzisiaj jestem sama na polu bitwy, ale chyba nie najgorzej mi to idzie. Mam nadzieję. <laughs> Kolejny live, kochani, już taki pełen, profesjonalny, zakupowy w środę. W środę o godzinie jedenastej, nieco inaczej niż, mm, niż zwykle. Dzisiaj wszystko super słychać, no to ekstra. Zachęcam Was do zmiany nazwników, żebyśmy mogły, mogli, dzisiaj ja, a w przyszłości my z dziewczynami, mogły się z Wami komunikować i odpowiadać personalnie, tak? Kierować do Was się imionami. Także możecie śmiało zmieniać sobie tutaj niki i chętnie z Wami porozmawiamy na kolejnych live'ach. Jeżeli ta metoda się sprawdzi, to live'y będą na pewno częściej niż raz w tygodniu.
Zgadaj się,
Dobra, mam nadzieję, że komuś nawet uda się zrobić zakupy dzisiaj w ten sposób. No i jeszcze raz przypominam, że z kodem ZIMA trzydzieści procent rabatu, a za największą aktywność na każdym live'ie zawsze nagradzamy e, uczestników, e, najbardziej oczywiście aktywnych, e, nagrodami niespodziankami. Także zachęcamy Was do oglądania, udostępniania. Jest nam miło się z Wami łączyć. No i dzielić oczywiście tutaj naszymi spostrzeżeniami dotyczącymi kolekcji i, i całej oferty naszego sklepu. No dobrze, no to tym miłym akcentem życzę miłego tygo- weekendu, yy, a przede wszystkim piątku. Na szczęście dzisiaj nie trzynastego. No i co? Do zobaczenia. Pa!